Wicemistrza w klasyfikacji generalnej w sezonie 2012. Ich dzieli, proszę Państwa, jeden punkt. Ten, który z nich w dzisiejszym dniu będzie szybszy, ten zostanie wicemistrzem. Drugi Igor Widłak i trzeci Kazom Kamarowski.
Andrzej, drugie miejsce w klasyfikacji generalnej.
Mogę założyć czapkę? Bo jest zimno.
Andrzej, drugie miejsce w klasyfikacji generalnej. No zadowolenie, no i chyba nie do końca też.
Tak, zadowolenie, a nie do końca. No generalnie to się cieszę, no bo jakby patrząc na cyferki i na całe okoliczności, to powinienem się cieszyć z drugiego miejsca, porównując samochody. Taki mam, jaki mam, nie narzekam, broń Boże, bo to nie jest samochód zły. Natomiast może są bardziej konkurencyjne. No i w związku z takim obrotem sprawy, że Tomek nie dojechał, no to robi się bardzo ciekawie. Ale robi się też i bardzo ciekawie dla mnie jakby negatywnie w związku z tym, że Mariusz mnie goni, nie?
To jest tak, że punkt przewagi Tomka Mikołajczyka w tym momencie. No Mariusz raczej już nie ma szans cię dogonić.
Nie ma, Tomek nie ma przewagi, ja przeszedłem Tomka.
Ja przyszedłem Tomka, a Mariusz co?
A Mariusz już raczej nie ma szans.
Na co? Na drugie? Chyba źle liczysz, nie? No to jeśli ja mam szansę na drugie, tak? No nie wiem, nie liczyłem tego. No ja jestem zadowolony generalnie z obrotu sprawy, bardziej może ze swojej jazdy. Popełniłem błąd na pierwszym przejeździe wyścigowym i tam na pewno troszkę straciłem i jeszcze jeden niuans, o którym nie chcę mówić, bo będzie, że znowu narzekam, ale generalnie jestem zadowolony, ale może bym uszczknął te 0,8 sekundy. To wiadomo, że te 0,8 sekundy jest dlatego, że się tak podziało, jak się podziało, ale jestem generalnie zadowolony z tych czasów.
Przed nami jeszcze jutro, niedziela, ostatnie zawody w tym sezonie.
No tak, jeśli się Tomek naprawi do jutra, to walczymy my o drugie, tak? Także czekam ranka.
Dwóch pierwszych miejscach po tym podjeździe. Zobaczymy, jak to wygląda w klasyfikacji. Po dwóch podjazdach Piotr Grzechotka prowadzenie
Andrzej, wreszcie chyba będzie jedyny wywiad w tym sezonie, na którym będziesz cały czas zadowolony.
Tak jest i też się cieszę. <laughs> I nie mam innego wyboru, tylko polubiłem Załuż.
Powiedz, jak było dzisiaj? Tytuł wicemistrza Polski jest twój.
Bardzo się z tego cieszę. Więcej to mi się pewnie nie należało, bo jak wszyscy wiedzą, nie wygrałem żadnego wyścigu w tym sezonie. Ocierałem się cały czas, byłem blisko. Próbowałem jeździć szybko, różnie mi wychodziło, natomiast tutaj no, trochę taktyka wzięła i głowa zimna wzięła górę nad szaleństwem.
Dzisiaj było tutaj w Załużu rewelacyjnie.
To znaczy?
No szybko, szybko.
Dla mnie tak, no szybko, specjalnie szybko nie było, nie spinałem się, no hamowania z prostej na przykład były wczesne, siodło było przejeżdżane w bezpieczny sposób, także no, bardzo chciałem dojechać, no.
Pojawiła się szansa być drugim, byłoby głupotą. Jak to mój przyjaciel Renio mówi, byłbyś głupcem, gdybyś zrobił inaczej.
Na trasie tysiące kibiców.
Tak, cieszę się z tego również. Fajnie, no bo też jeździmy dla nich, no. Nie było slajdów, no i niestety muszę ich zmartwić, będę się starał ograniczać je do minimum. Ale fajerwerki mam nadzieję, że będą.
Sezon 2013 przed nami.
Tak, samochód nowy, walka, determinacja. Nie popuszczę.
Treningowym obrócił się kierowcy obrócił, dokładnie. Wężyk sprawdź turbiny, no i wszystko wyglądało tragicznie, a proszę bardzo, optymizm, ale to 13, bo 13 jest 13 runda. A zwyciężył w 13 rundzie Mariusz Stec, proszę Państwa, to dzisiaj rekordzista tej trasy. Mariusz Stec, Skoda WRC. Gratulujemy Mariuszowi. Robił jak najwięcej. No i gratulujemy Wam, naprawdę wspaniała walka. Trzymaliście w napięciu do ostatnich sekund. Gratulujemy naprawdę, to było piękne widowisko. Państwu dziękuję za
A zwycięzca grupy Open 14 Lemiacki Górski Samochodowych Mistrzostw Polski. Proszę Państwa, śmietanka wyścigów górskich. Nie tylko w Polsce, ale również na Słowacji. Tak go lubimy, dostał dwa, proszę Państwa. Żeby wam się puchary zmieściły. I teraz nie śpieszcie się ze schodzeniem. Gra.